Już teraz y, y, czekam tylko na sygnał, czy mamy połączenie. Tak, mamy połączenie już z obiecanym gościem. Dołącza do nas telefonicznie były selekcjoner reprezentacji Polski, pan Jerzy Engel. Dzień dobry, panie trenerze, kłaniamy się.
Witamy serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich radiosłuchaczy i was w studio.
Również pana trenera serdecznie witamy. Po meczu ze Szwecją właściwie dużo już zostało powiedziane, ale jestem ciekaw dla pana, co było kluczowe, że to jednak my, a nie Szwedzi, jedziemy na mundial.
Z pewnością kluczowe było to, że większość zawodników zagrała bardzo dobry mecz, a już na pewno Wojtek Szczęsny, który obronił w kluczowych momentach przy stanie zero zero bardzo trudne strzały i to dało nam spokój, to dało nam zerowo konto bramkowe, jeśli chodzi o straty i ten spokój w grze ofensywnej i w ataku. Bez niego tego byśmy nie zrobili, bo gdyby Szwedzi pierwsi zdobyli bramkę, na pewno byłoby o wiele trudniej.
Mhm.
Dlatego myślę, że kluczem do zwycięstwa była gra na zero z tyłu i później komponowanie sytuacji bramkowych, które potrafiliśmy wykorzystać.
Panie trenerze, czy spodziewał się pan troszeczkę takiego ustawienia, gdzie no, praktycznie za poprzedniego trenera graliśmy trójką? Czesław Michniewicz, będąc jeszcze w Legii, też trójką i chyba na Szkocję wyszliśmy trójką. Czy tak nawet pomimo kontuzji Salomona, czy też pan się spodziewał teraz też takiego ustawienia, czy właśnie tak jak wyszliśmy właśnie na czterech obrońców?
To znaczy dla mnie to jest normalne ustawienie czwórką obrońców, w którym zawsze polska reprezentacja i polskie drużyny czują się bardzo dobrze. I cieszę się, bo większość ekspertów, jak również większość redakcji medialnych i sportowych apelowała o to, żeby tak zagrać. I po meczu, kiedy słyszeliśmy wypowiedzi piłkarzy, to byli wreszcie zadowoleni z tego, że zagrali takim ustawieniem, które było dla nich najbardziej skuteczne. I to cieszy, że Michniewicz doszedł do wniosku, że jednak nie trójka, a czwórka, bo po co szukać kogoś, kogo w tej chwili trudno znaleźć, jeśli chodzi o trzeciego środkowego obrońcę, jak również wahadłowych. A tak spokojnie mógł sobie zagrać właśnie w takim ustawieniu, w jakim zagrał i było to bardzo dobre.
Mhm. Ja tak sobie myślę, że, że trener Michniewicz o, o tej taktyce już wiedział wcześniej niż nam się wydawało. Tak mam wrażenie, patrząc na, na kulisy tego, tego meczu, jak poważna taka akcja dezinformacyjna się toczyła, żeby też Szwedów wyprowadzić, kolokwialnie mówiąc, w pole. Nie wiem, czy, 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 czy kiedy pan pamięta czasy, kiedy pan wprowadzał reprezentację na Mistrzostwa Świata, czy też takie zabiegi dezinformacyjne były. Jak pan to wspomina?
Nie, nie było takich rzeczy. To każdy robił to, co robił najlepiej. Każda reprezentacja była określona jasno, jak gra. Ja nie sądzę, żeby Szwedzi tutaj byli zaskoczeni czymkolwiek, że nagle wyszło trzech, a nie czterech obrońców, bo to i tak w czasie meczu jest wszystko płynne. Bo kiedy się włącza jeden do, do akcji ofensywnej, to zostaje trzech i to jest normalne i naturalne. Nie trzeba szukać jakichś hybryd, nie trzeba wymyślać jakichś innych historii, z którymi piłkarze potem mają kłopoty, tylko zagrać normalnie czterema obrońcami, dać szansę bocznym obrońcom, żeby ofensywnie wchodzili do gry i to wszystko.
Czy ofen- panie trenerze, czy ofensywa, no mówię tutaj Robert Lewandowski plus Zieliński plus Szymański, to też pan się spodziewał takiego tria ofensywnego, czy tutaj wiadomo, że kontuzje dwóch, dwóch napastników, czyli tutaj Piątka i Milika, no troszeczkę pokrzyżowało to.
Ja się spodziewałem Szymańskiego przede wszystkim, bo apelowaliśmy o to do poprzedniego selekcjonera, żeby powoływał tego zawodnika, bo jest to jeden z najciekawszych naszych piłkarzy młodego pokolenia, ale on z uporem maniaka pomijał go w powołaniach. Natomiast wreszcie został powołany i pokazał, na co go stać, ile może dać tej reprezentacji i był na pewno jednym z tych zawodników, którzy zdecydowanie wyróżniali się w tym meczu.
Mhm. To jeszcze, jeszcze zatrzymam się przy osobie trenera Michniewicza, bo korzystając z tego, że mamy pana, mamy pana na łączach, chciałem zapytać o pana ocenę i jego pomysłu na, na ten mecz, jak duża zasługa w tym sukcesie właśnie, właśnie trenera, który ma, miał bardzo mało czasu, żeby to wszystko poukładać.
To znaczy mógł to zrobić tylko polski trener i tego też o tym mówiliśmy, że polską reprezentację musi prowadzić polski trener. On się nie będzie obrażał na to, że nasza liga jest słabsza od innych, tylko będzie jeździł po meczach, wyszukiwał najlepszych graczy ligowych, dawał im szansę powołania do reprezentacji, poznania klimatu, a może któryś z nich się załapie do gry. Także to jest właśnie to, czego nie mają trenerzy zagraniczni, tej wiary w naszych zawodników, wiary w polskich piłkarzy, wiary w to, że można znaleźć kolejnych fajnych zawodników, którzy pokazują się w naszej ekstraklasie.
Mhm. Tak jeszcze zanim oddam, oddam Tomkowi głos, to, to kończąc temat trenera, no też ważne jest to, co, co wydarzy się przed samym meczem, czyli w jaki sposób trener nastawi piłkarzy na, na to spotkanie. W pierwszej części naszym gościem był znany panu doskonale oczywiście Tomasz Kłos. Pamiętam, kiedyś opowiadał o pana odprawach i wspominał to w, w, w ten sposób, że, że właśnie po odprawach Jerzego Engela byliśmy no, piekielnie naładowani na to spotkanie, więc ja zapytam, co mówi się w takich sytuacjach, żeby właśnie pobudzić piłkarzy, porwać ich do meczu, a nie gdzieś tam stłamsić.
W jakie nuty się uderza?
Ale to nie, to nie jest jeden szynel taki, który się stosuje przed każdym meczem. Każdy mecz jest inny i każda odprawa jest inna przed meczem. Natomiast ja się bardzo cieszę z wypowiedzi Bereszyńskiego po meczu, bo on powiedział wreszcie, że wszyscy rozumieliśmy nareszcie, co mówi do nas selekcjoner i czego od nas wymaga, bo mówił do nas po polsku. No może jeden nie rozumiał, myślał o Kaszu oczywiście. Natomiast z poprzednim selekcjonerem ja sądzę, że większość zawodników w ogóle nie wiedziała, o czym on tak naprawdę mówi. W związku z
Myślę, że język to nie był największym problemem.
to oczywiście, że tak. I to jest, to jest to, co jest najważniejsze. Dotarcie bezpośrednie do każdego piłkarza. Przekazanie tego, co człowiek chce przekazać każdemu piłkarzowi. Oczywiście każdy z nas jest inny i każdy ma inny sposób pracy, inny sposób motywowania ludzi, ale ich trzeba najpierw dobrze poznać, żeby można było zmotywować, bo na każdego działają zupełnie inne bodźce motywacyjne. Dlatego z pewnością Michniewicz potrafił to zrobić i pokazał w tym meczu, że zespół wyszedł na to spotkanie bardzo dobrze nastawiony.
Panie, panie trenerze, jak wykorzystać potencjał Zielińskiego?
No tak.
Bo mi cały czas, no wiadomo jak my gramy, że bardziej opieramy się na grze z kontry, że mamy tę małą piłkę, a on cały czas lubiący być pod grą. Jak jego potencjał? Bo w tym momencie i wtedy i sama kadra będzie lepiej funkcjonowała.
Ale myślę, że w tym ustawieniu, które tutaj zaprezentował Michniewicz, on sobie znalazł swoją rolę. Umiał przechwycić piłkę sam, umiał z tej piłki zrobić bramkę, bo też ma łatwy gol. A więc można powiedzieć, że im bliżej bramki będzie grał, im bliżej Lewandowskiego się znajdzie, im bardziej ofensywnie będzie ustawiony, tym większy pożytek będzie z niego. Zresztą podobnie jak Szymańskiego. Troszkę może wymusiła tutaj sytuacja takie ustawienie, ale to ustawienie było skuteczne.
Ale czy na przykład, ym, jeszcze na, wrócę do właśnie do, że my mamy problem w środkowej strefie, bo nie mamy na tyle takich kreatywnych y, zawodników, którzy dobrze się poruszają, są mobilni, ale nie, ale nie bojący się wziąć na siebie piłkę. A właśnie takim jest dla mnie kreatorem właśnie Zieliński. Czy tutaj by nie widział pan takiej roli dla niego, żeby on dołączył do środkowej strefy pomocy, czy do takiego bardziej teoretycznie defensywnego pomocnika, żeby on pomógł tą piłkę dalej wprowadzić, a tam z przodu zawsze będzie, mamy duży potencjał.
Mamy duży potencjał, ale jak widzimy, to w środku pola trzeba przede wszystkim bronić. My, my nie jesteśmy zespołem, który będzie trzymał piłkę, nawet na jeden Zieliński nam tutaj nie zbawi tego um, środka pola, bo to musi być paru zawodników, którzy potrafią grać piłkę. Natomiast naszą rolą, jak widzieliśmy w tym meczu i w większości meczów naszej reprezentacji, jest to, żeby wybronić ten środek pola, żeby przechwycić piłkę jak najszybciej i dostarczyć ją do ataku. Właściwie gramy obrona-atak, bez zatrzymywania się w środku pola zbyt długiego. Także myślę, że, że to jest w tej chwili najskuteczniejsze, może nie najładniejsze, bo, bo ładnie nie gramy, ale jest to skuteczne i trzeba to pielęgnować.
Czy tutaj patrząc na, na, na oczywiście te dwa spotkania, później przyjdzie Liga Narodów, gdzie tam się zmierzymy z Belgią, z Holandią i z Walią, to też będzie fajny materiał poglądowy, to jak to i będzie czas na to, żeby pewne warianty. Czy widzi pan może sukces na Mistrzostwach Świata?
No sukcesem jest sam awans.
To na pewno.
Zobaczymy teraz, na ile naszą drużynę stać na to, żeby cokolwiek zrobić na Mistrzostwach Świata. Widzieliśmy, że dotychczas to, co zrobiliśmy najwięcej, to było wygranie przynajmniej jednego meczu na Mistrzostwach Świata i to się ciągnie od, od jeszcze mojej reprezentacji, gdzie udało się wygrać z Ameryką i nikt więcej dotychczas na Mistrzostwach Świata nie zrobił, więc ja mam nadzieję, że może kolejny krok do przodu, który byśmy zrobili, to jest wyjście z grupy na Mistrzostwach Świata i oby tak się nam udało.
Mhm. O co chciałem jeszcze, jeszcze ja zapytać, to, to mówiliśmy, że trener teraz miał bardzo mało czasu, żeby przygotować się do tego najważniejszego meczu. On sam mówił, że powołując tę kadrę stawia na takich zadaniowców, właśnie piłkarzy pod ten jeden konkretny mecz, gotowych tu i teraz. No teraz ma więcej czasu, bo, bo do mundialu jest no tam około ośmiu, ośmiu miesięcy. Yy, właśnie pytanie, jak ten czas wykorzystać? Czy, czy, czy dla pana gdzieś tam szybko stworzyć jakąś grupę piłkarzy, wokół której się będzie kręcił, czy, czy jednak do końca dawać taką furtkę otwartą, że każdy, kto jest w formie, może pojechać na mistrzostwa?
W reprezentacji furtka zawsze jest otwarta. To, to nie ma takiego, że się nagle zamyka. Tylko ta furtka w pewnym momencie jest otwarta dla trzydziestu pięciu zawodników, dla czterdziestu graczy, a nie dla, dla wszystkich, bo wiadomo, że wszystkich się sprawdzić nie da. Dlatego myślę, że ponieważ trener dopiero zaczął i zaczął od sukcesu, to on będzie kreował już teraz swoją drużynę i ta drużyna musi się dobrze zgrać. Oni się muszą dobrze rozumieć, oni muszą grać z sobą w ciemno, oni muszą grać automatyzmy. A więc właściwie jeśli mówimy o takim automatyzmie, to nie ma zbyt wielu zmian. Dlatego sądzę, że selekcjoner skoncentruje się przede wszystkim na tym, ażeby tych ośmiu zawodników było stałych, a może sobie próbować z tymi dwoma, którzy co jakiś czas będą się zmieniać.
Sądzi pan, że z tej kadry, którą teraz widzieliśmy, dużo zostanie na, na mundialu? Czy to będzie spora przebudowa?
Na pewno dużo, na pewno dużo, bo ten nawet doświadczony trzon, o którym mówimy, że może to być ostatnia impreza dla wielu zawodników, z pewnością na Mistrzostwa Świata pojedzie.
Mhm. A dzisiaj tak patrząc na te, te ostatni mecz właściwie, bo najważniejszy był mecz ze Szwecją, to bez których piłkarzy pan by sobie nie wyobrażał na przykład tej kadry na, na mistrzostwa? Nie mówimy o Robercie oczywiście.
No trudno sobie wyobrazić bez, bez yy, bramkarza naszego, bez Wojtka Szczęsnego. Trudno sobie bez Glika wyobrazić, trudno sobie bez, bez Krychowiaka to wyobrazić, bez Lewandowskiego, a więc cały kręgosłup naszej reprezentacji. A oprócz nich oczywiście tacy piłkarze jak Szymańscy, Zielińscy i, i, i im podobni. Świetnie, coraz lepiej wprowadza się Cash i on też będzie naszym jednym z podstawowych graczy. A więc mamy rzeczywiście wielu zawodników, na których można tę reprezentację zbudować.
Tak zastanawiam się jeszcze nad, nad piłkarzami, którzy zostali powołani i nie dostali w ogóle szansy, żeby, żeby się pokazać nawet w tym meczu ze Szkocją. Pytanie, jakie tu mamy wnioski wyciągać na przyszłość wobec nich? To jest Wieteska, Kun, kto jeszcze? Żebym, żebym nie skąd...
Kamiński?
Kamiński na przykład, tak?
No tak, ale to, to tak się powołuje, żeby oni na razie pokazali się wśród reprezentantów, porównuje się ich na treningach, patrzy się, jaki mają charakter, czy pasują do grupy, czy oni do tej grupy mogą coś wnieść, czy są jakąś taką wartością dodatnią. Niekoniecznie muszą grać w meczu, ale, ale są, uczą się tego i kto wie, czy w najbliższych meczach nie otrzymają ponownej szansy.
Mhm.
Panie trenerze, czy w takim ważnym meczu, jak graliśmy ze Szwecją, tutaj mam na myśli yy, Bielik, to na pewno przysz- nasza nadzieja gdzieś tam powstrzymywana kontuzjami i wraca, wraca do gry po ciężkiej kontuzji w styczniu i teraz Góralski w podobnej sytuacji, tylko gdzieś pod koniec października dopiero po ciężkiej kontuzji wraca do gry. Czy to nie było... Teraz patrzymy, że wynik jest okej. Czy to nie było duże ryzyko?
No jest ryzyko, ale my mamy takich piłkarzy, którzy łatwo ulegają kontuzjom.
Tak, tylko że nie mamy zmienników, popatrzymy, tak? Chce pan też...
Tak, oczywiście. To w Bielika wszyscy patrzymy, dmuchamy na niego, bo jest to fajny piłkarz. I, i od, od dawna wiedzieliśmy, że może być to bardzo duże wzmocnienie środka pola. W związku z tym, jeśli jemu cokolwiek się dzieje, to od razu wszyscy mamy z tym kłopot. Podobnie z Milikiem, który ciągle też ma swoje problemy zdrowotne, jest to jeden z naszych najlepszych strzelców. No więc dlatego o tym mówię, że, że nasi piłkarze nie są z żelaza i trzeba cały czas mieć szeroką selekcję po to, żeby można było w odpowiednim momencie ich, ich zmienić.
Mhm. To tak, panie trenerze, jeszcze płynąc powoli do, do, do brzegu, pomówmy o, o przyszłości. Najbliższa przyszłość jest taka, że dziś losowanie grup. Dowiemy się, z kim, z kim zagramy. Patrząc na koszyki, czy pan już taką grupę sobie w głowie ułożył? Grupę marzeń?
Czy najlepszą może grupę, czy najlepszych z...
Mówi się, mówi się zawsze, że, że trudno się gra z gospodarzami, ale tym razem z tych wszystkich, które tak, z tych wszystkich, które tam są, to wolę jednak Katar, żeby trafić na nich.
Katar.
Z, z, z następnej grupy może Chorwatów, mamy z nimi na pieńku, bo kiedyś wystawili drugi skład za, za czasów Leo Beenhakkera i ograli nas drugim składem na Mistrzostwach Europy, więc warto im się zrewanżować. A z ostatniej grupy byle nie Gana. Może ktoś z tej, z tej pary, która jeszcze gra, tam Nowa Zelandia jeszcze walczy z Kostaryką chyba, o ile pamiętam, to,
Tak.
to, to ktoś z tej pary jeszcze.
Peru, Australia, Zjednoczone Emiraty Arabskie, także Czy ewentualnie, a, a na przykład pierwszy czy drugi koszyk, taki nawet potentat, ale wiemy, że na Mistrzostwach Świata też się zdarzają niespodzianki.
No tak, tak. Byle nie Gana, byle nie Gana. Zdarzają się niespodzianki, nawet przed Mistrzostwami Świata, bo to, że nie ma Włochów, to, to jest największa sensacja tego, co się wydarzyło.
No ale to ich nie było też i w poprzednich mistrzostwach.
Zgadza się i to jest, to jest takie ich małe przekleństwo, no ale zdarzają się sensacje. Dla mnie wielką niespodzianką byłoby to, że, że Brazylijczycy chociażby nie, nie, nie odegrali jakiejś większej roli, Francuzi nie odegraliby większej roli. To byłyby wielkie sensacje, na które z pewnością cała, cały piłkarski świat też czeka.
Tak właśnie wszyscy jak, jak jeden mąż niemal życzą sobie tego Kataru e, z pierwszego koszyka. E, zastanawiam się, na ile, na ile słusznie, bo no mówi się, że gospodarzom to i ściany pomagają. Nie wiem, czy tu nie może być taki jakiś e, taki, no nie wiem, niespodzianka może z, e, jeśli chodzi o tę drużynę. Pamiętamy całkiem, e, powiedzmy, e, całkiem niedawno Mistrzostwa Świata w piłce ręcznej. E, drużyna Kataru też e, wielka sensacja, sklecona na prędce za ciężkie pieniądze zdobyła wicemistrzostwo.
No tak, tak bywa. Oczywiście ci też są skleceni, też będą skleceni z różnych yy, dziwnych piłkarzy, no ale to nie o to chodzi. To nie będzie zespół, który będzie stanowił taką wartość, której trzeba by się obawiać.
Na koniec ostatnie pytanie, panie trenerze. Mistrzostwa Świata w Katarze dla mm, naszych czołowych piłkarzy być może, być może ostatnia szansa na zdobycie czegoś wielkiego w karierze. Glik, Krychowiak, Lewandowski. Jak pan sądzi, jak, jak to mocno motywacyjnie wpłynie na, na tych naszych piłkarzy, nasz kręgosłup naszej, naszej drużyny?
Wie pan, to jest dwojako. Ja też miałem taką sytuację, że wieli, wielu piłkarzy kończyło swoją karierę po, po mistrzostwach i, i oni też sobie zdawali świat, sprawę, że, że mistrzostwa świata nie zdobędą. Więc to zawsze jest takie trudne do mm, przewidzenia, co, co ci piłkarze mogą z siebie dać na takiej imprezie. Myślę, że nasi mają coś do udowodnienia, Lewandowski ma coś do, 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 do udowodnienia na Mistrzostwach Świata i wierzę w to, że tym razem zagrają na to, na co ich stać, a stać ich naprawdę na wiele.
Jerzy Engel był gościem magazynu sportowego. Panie trenerze, kłaniamy się, dziękujemy za, za rozmowę.
Dobrego dnia.
Dziękuję również. Wszystkiego dobrego.
No i będziemy przyglądać się dzisiejszemu, dzisiejszemu losowaniu. Cieszymy się że w ogóle, że mamy dzisiaj emocje.
Tak.
Mogliśmy ich nie być, a tak sobie się możemy pobawić w typowanie. Nie było okazji, Tomek, ciebie zapytać o, o twoją grupę marzeń. Masz przed sobą koszyki i jak sobie to wyobrażasz dzisiaj?
No, chciałbym trafić na Portugalię, tutaj zobaczyć Roberta przeciwko Ronaldo, gdzie wiemy, że w ćwierćfinale nas wyeliminowali.
Tu bym sobie tak życzył. Patrząc na drugi koszyk, postawiłem na Szwajcarów, ty mi powiedziałeś, że trzy drużyny z Europy nie mogą być w jednym koszyku, czyli tutaj musiałem swoje zweryfikować. Znaczy w, w jednej grupie nie mogą być, czyli tutaj muszę, musiałem zweryfikować to i tutaj wybrałem Meksyk. Tak, my w trzeciego koszyka, no i z czwartego Kanadę wybrałem, patrząc na to, że tutaj są inne drużyny i też nie chciałbym właśnie trafić na drużynę z Afryki, bo tutaj zawsze, zawsze to oni mają kilku graczy i też reprezentują dobry poziom.
Tak, mogłaby oczywiście być teoretycznie grupa łatwiejsza, ale wybrałeś grupę ciekawą. Mocny rywal, Portugalia, plus pozostałe ekipy jak najbardziej w zasięgu.
No to wiesz, można powiedzieć, że życzeniowo jest Katar, ale to jest no osiem drużyn, czyli Brazylia, Belgia, Francja, mhm. Portugalia, Argentyna, Anglia, Hiszpania, Katar. No także tutaj same potęgi, które odgrywały kluczowe role, czy na Mistrzostwach Europy, czy na Mistrzostwach Świata. Także wiem, komentowałem ostatnią Brazylię w ostatnim meczu z Boliwią, drugi garnitur, grali na trzy tysiące sześćset metrów i, i też nie chciałbym trafić na Brazylię, bo potencjał niesamowity.
Patrząc na pierwszy koszyk, faktycznie na mało kogo chcielibyśmy trafić, ale ja w podobnym kierunku poszedłbym. Grupa nie tyle maksymalnie łatwa, ile, ile ciekawa. Jeśli o mnie chodzi, Argentyna z pierwszego koszyka, U S A z koszyka drugiego i z czwartego koszyka Arabia Saudyjska. Grupa z mocnym rywalem i dwiema ekipami w zasięgu biało-czerwonych. No i życzymy im wyjścia z tej grupy przede wszystkim i to już byłby wielki sukces. Zobaczymy, komu się sprawdzi dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj wieczorem o osiemnastej zero zero początek ceremonii losowania. A przechodząc, Tomek, do naszego krajowego podwórka, wybierasz się może na, na, na mecz jutro przy Łazienkowskiej, Legia Lechia?
Tak, wybieram się, wybieram się, wybieram się i no patrząc na ostatnie dokonania tutaj trenera Vukovicia i Legii, no to jestem optymistą. Jeszcze pod tym względem, że Lechia na wyjazdach słabo się spisuje i aczkolwiek no też y, oczywiście też dużo dobry wynik osiągnęła na jesieni, teraz troszeczkę słabiej i gra troszeczkę falowo, ale właśnie po tej, można powiedzieć, y, przerwie na reprezentację, to zawsze jest troszeczkę taka niewiadoma.
Tomasz Sokołowski się wybiera, być może i Państwo chcieliby się wybrać na, na jutrzejszy mecz. Na początku programu wspominaliśmy, że mamy bilety na jutrzejsze spotkanie. Legia Warszawa, Lechia Gdańsk, sobota, godzina dwudziesta, Stadion przy Łazienkowskiej. Konkretnie mamy dwa podwójne bilety do rozdania. Jeśli macie Państwo ochotę wybrać się na to spotkanie, to prosimy o mail na adres magazyn sportowy małpa r d c kropka p l. Prosimy pisać już teraz. Magazyn sportowy pisane razem małpa r d c kropka P L. No, patrzymy też na inne wydarzenia, Tomek. Co tutaj się ciekawego może, może wydarzyć?
A trzeba wspomnieć Iga Świątek w finale, tak? Arkad.
Iga Świątek, no to Iga Świątek, Iga Świątek.
szesnaste zwycięstwo, jeżeli...
Tak, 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 jest czas i trzeci turniej z rzędu.
Szes... Niesamowite, niesamowite, jak gra, jak się rozwija i jest nie, piekielnia, piekielna mocna, piekielnie mocna, ale jest powtarzalna w tym wszystkim i każdy aspekt, czy serwis, czy zagranie, czy ten, no jest, jest na wysokim poziomie i, i gra z, topo, z topowymi zawodniczkami. Wiadomo, że nie ma jedynki, ale gra z takimi, gdzie jeszcze jakiś czas temu, no to były, można powiedzieć, schody góry, że liczyliśmy na jedną wygraną, a teraz praktycznie, no, jest nie do zatrzymania.
To prawda. Kibicujemy Idze niezmiennej, nawet wybaczamy jej to, że czasem chodzimy przez nią niewyspani, ale takie emocje zasługują na to, żeby czasem gdzieś zarwać późny wieczór, czy, czy wręcz noc.
Tak.
Kończąc jeszcze tematem Ekstraklasy, Tomek, góra tabeli gra z, z dołem tabeli. To też warto, warto zauważyć.
Chyba najtrudniejsze zadanie Rakowa Częstochowa.
Raków gra na wyjeździe z Wartą Poznań, Pogoń Szczecin na wyjeździe z Górnikiem Łęczna i Lech Poznań na wyjeździe ze Śląskiem Wrocław. Mecze z gatunku musimy je wygrać, jeśli chcemy pokazać, że liczymy się w walce o mistrzostwo.
Tak, tak. Jedynie tutaj Lech traci swojego no, czołowego obrońcę Salamona i tutaj jest jakby troszeczkę niewiadoma, ale mają taki potencjał w ofensywie najlepszych strzelców, najlepszych asystentów, czyli Amaral, Kamiński, Ishak. Te trio może no, każdą defensywę rozmontować, ale muszę uważać, bo Warta no, w tej rundzie bardzo dobrze się spisuje. Górnik Łęczna no, troszeczkę słabiej, ale to właśnie, czy tutaj Pogoń, Pogoń też nie może sobie pozwolić. No i ciekawy jestem, ciekawy jestem tych rozstrzygnień, bo no, coraz mniej tych spotkań i każde potknięcie może być kluczowe.
Walka o Mistrzostwo Polski bardzo zacięta, tymczasem na dole tabeli bardzo nam się wykrystalizowała ta grupa spadkowa, bo Bruk-Bet Termalica, Górnik Łęczna i Wisła Kraków na trzecim miejscu od końca spadkowym. Do bezpiecznego miejsca traci już cztery punkty. Jak sądzisz, czy tak to właśnie zostanie w tym sezonie?
No jeszcze, jeszcze ja bym nie wiem jak Śląsk na ile jest, oczywiście wygrana ważna, Śląska w ostatniej kolejce, ale też, yy, też tutaj każda drużyna będzie chciała punktować. Wisła coraz lepiej się spisuje, może nie punktuje aż tak. Łęczna może jest w gorszej sytuacji tutaj razem z Bruk-Betem i no mówię, każda kolejka, każde pasmo gdzieś przerwane, każda seria z tych drużyn zwycięska, no może troszeczkę tą oddalić od tej strefy spadkowej. No i zobaczymy jak Legia, bo Trenerem miesiąca został Aleksander Vuković, to też pokazuje, jak Legia się spisuje, jak skutecznie, jak, jak jest skuteczna, bardziej bym powiedział, tak, w tym momencie i zobaczymy, jaki będzie miał plan trener tutaj Lechii Gdańsk na zatrzymanie najlepszego asystenta z dziewięcioma asystami.
Gratulacje.
Josue jest i tutaj jak to będzie, jak, jak wykluczy czołową postać.
Tak, co więksi optymiści już tutaj y, liczą punkciki, czy gdzieś aby nie ma szansy z, y, powalczyć o czwarte miejsce na koniec sezonu i europejskie puchary. Spokojnie na razie. Zobaczymy, w jakiej formie Legia wróci po tej przerwie na, na, na kadrę. Mm, powolutku kończymy, Tomek, na, na dzisiaj. Pomówimy pewnie o tym za, za tydzień. Serdecznie dzięki za, za dzisiejszy program.
Również dziękuję. Dobrego dnia życzę Państwu.
Tak, przypominamy, że, że jutrzejszy mecz Legia Warszawa, Lechia Gdańsk o godzinie dwudziestej. Jeśli Państwo jesteście zainteresowani biletami, to przypominam, piszcie na adres magazyn sportowy małpa r d c kropka p l. Dziękuję serdecznie za dziś. Arkadiusz Błaszczyk, kłaniam się i słyszymy się za tydzień o stałej porze. Dobrego weekendu.
Sponsorem audycji jest P K N Orlen.